Carlę Bruni zna każdy, kto choć trochę interesuje się światem mody, muzyki czy polityki. Czy jednak zastanawialiście się kiedykolwiek, jak to się stało, że ta charyzmatyczna Włoszka stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci we Francji, pełniąc rolę żony prezydenta? Warto cofnąć się w czasie, by poznać jej fascynującą historię. Carlę Bruni, która jest teraz znana jako Carla Bruni-Sarkozy, przyszła na świat w Turynie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Choć początkowo związana z Włochami, od piątego roku życia mieszka w Francji, gdzie rozpoczęła swoją niezwykłą karierę. Urodziła się w rodzinie artystycznej, jej ojciec był kompozytorem, a matka pianistką, co niewątpliwie wpłynęło na jej późniejsze zainteresowanie muzyką. W młodości Bruni otaczała się sztuką, a jej talent był widoczny już od najmłodszych lat. Swoje podstawowe wykształcenie zdobyła w Szwajcarii, a później rozwijała swoje zainteresowania na studiach z zakresu architektury i historii sztuki w Paryżu. Co ciekawe, do świata modelingu weszła dopiero tuż przed swoimi trzydziestymi urodzinami, dążąc do spełnienia swoich marzeń o karierze muzycznej. Najwięcej sławy zyskała jako modelka w latach dziewięćdziesiątych. Współpracowała z najważniejszymi projektantami, a jej wizerunek zdobił okładki znanych magazynów mody. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, już jako uznana postać w branży, postanowiła porzucić modeling na rzecz muzyki. Od tego czasu zaistniała na scenie muzycznej, wydając sześć albumów, które zdobyły uznanie zarówno wśród słuchaczy, jak i krytyków. Carlą Bruni zawsze fascynowało połączenie różnych światów, mody, muzyki oraz polityki. Zanim związała się z Nicolasem Sarkozym, spotykała się z wieloma znanymi osobistościami, w tym muzykami, takimi jak Eric Clapton czy Kevin Costner. Miała także długoletni związek z francuskim filozofem Raphaelem Enthovenem, z którym ma syna Aureliena, który przyszedł na świat w dwa tysiące pierwszym roku. Jej życie osobiste nabrało zupełnie nowego wymiaru w dwa tysiące ósmym roku, kiedy wyszła za Nicolasa Sarkozy'ego w Pałacu Elizejskim w Paryżu. Był to pierwszy przypadek w historii Francji, kiedy prezydent ożenił się podczas pełnienia urzędowej funkcji. Para doczekała się córki Giulii, która przyszła na świat w dwa tysiące jedenastym roku, co dodatkowo wzbogaciło życie Bruni, wnosząc do niego nową radość i wyzwania. Carlę Bruni można określić jako osobę, która potrafi łączyć przeciwieństwa, jest artystką, matką i pierwszą damą, której życie i kariera są doskonałym dowodem na to, że pasja, determinacja i nieustanne dążenie do spełnienia marzeń mogą prowadzić do niesamowitych osiągnięć. Jej historia to nie tylko opowieść o sukcesie, ale przede wszystkim inspiracja dla wielu, pokazując, że bez względu na okoliczności, warto podążać za swoimi pasjami i nie bać się wyzwań, które stawia przed nami życie.